Dzisiaj, ponieważ jest to tylko jedna godzina, one miały wykonać fryzurę właśnie w stylu retro, połączenie retro z współczesnością. Widzę tutaj, jak jedna uczestniczka ma napisane moda na styl retro zawsze żywa. I to jest, myślę, że takie też hasło przewodnie.
Retro będzie zawsze było, zawsze i będzie żywe, ponieważ tak naprawdę te fryzury, które w tej chwili obowiązują, cały czas tak naprawdę się wszystko się koło się toczy wokół tego całej historii. I są pewne elementy używane zawsze przy tego typu historyjkach. Tak naprawdę to jest elegancja, ponieważ tutaj pokazano piękno kobiety, a podkreślone tak naprawdę fryzurą, nie odwrotnie. Ponieważ do tej pory była taka sytuacja, kiedy były te fryzury bardziej widoczne naprawdę piękno kobiety, a w tym przypadku jest to tylko naprawdę podkreślenie, że jesteście piękne.
Styl retro jest stylem eleganckim, stylem dawnym, który już się nie bardzo używa. Są to fale, loki, nieczęsto spotykany w teraźniejszym <laughs> świecie.
Z tego, co ja widzę, młodzi ludzie, ale rzeczywiście dość wysoki poziom reprezentują. Rzeczywiście przede wszystkim są inne zrobione, nie jest kopiowane tego, co wszędzie tak naprawdę jest widoczne na pokazach. Dziewczyny rzeczywiście się postarały, jak widać zresztą na to ich pracę, zupełnie coś innego pokazują i przede wszystkim coś wyprzedzają.
Inspiracją tej fryzury jest Line Flam. Jest to francuska fryzura z 1955 roku, czyli pierwsza fryzura asymetryczna. Na polskie tłumaczenie to jest kierunek fal.
Szkoła akurat wszystko kształtuje, że ma iść krok po kroku, krok po kroku, a w dalszej jakiejś tam inwencji, w dalszej pracy kreuje się swój styl, swój sposób obcinania.
Zawód fryzjera jest zawodem usługowym. Zwłaszcza my kobiety bardzo chętnie korzystamy właśnie z tych usług. Dlatego uważam, że jest to zawód przyszłości, zawsze będzie potrzebny. Wszystkie zakłady fryzjerskie, które w Sanoku są, to są właśnie absolwenci naszej szkoły, ale my wiemy, że w tym zawodzie trzeba cały czas kształcić się, być na bieżąco.